Serwus. Znajdujemy się w Łężycy, województwo lubuskie, gdzie pierwszymi właścicielami w czternastym wieku był ród von Lesslau. Mamy taki oto cmentarzyk i ciekawe miejsce po dawnych mieszkańcach. Ładnie otoczony, otulony patyną zieloną. Johann i Anna. tysiąc osiemset dwudziesty pierwszy rok, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty. Natomiast pan Johann tysiąc osiemset dwudziesty szósty, a tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty rok zmarł. Tutaj nie będzie widać. O, są również takie płyty nagrobkowe. Pozostałości po nagrobkach. Tutaj już jest mało czytelne. Nie wiem, czy tutaj coś będzie. Bardzo intensywnie czuć impregnacją tego drewna. Myślę, że jest mocno zakonserwowane. I chcę wam pokazać coś jeszcze. Tutaj będzie widać całe. Nie wiem, czy zobaczymy datę, gdyż powinna być tam data.
Jest tysiąc siedemset dwudziesty siódmy rok. Zobaczcie, ile to ma lat. tysiąc siedemset dwudziesty siódmy. I to wszystko stoi. I to wszystko stoi, zobaczcie. I konstrukcja drewniana. To w naszych czasach murowane budynki potrafią się zniszczyć. Próbuję wam tutaj pokazać, ale nie wiem, czy się uda. O, tam są takie schódki. A czuć drewnem jak w skansenie dosłownie. O. Takie nie ma podłogi, jest takie typowe sklepisko, klepisko. Zobaczcie, kiedyś ludzie budowali. Konstrukcja drewniana i to wszystko stoi. Tyle lat. Filmik krótki, ale treściwy. Serdecznie pozdrawiam. I jak zawsze dziękuję za każde udostępnienie, dziękuję za każdą łapkę w górze i za każdy komentarz. A przy okazji życzę udanego weekendu, ponieważ dzisiaj jest piątunio. Do zobaczenia, pa.